Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z House Flippera dwójeczki. I moi drodzy, ostatnio sobie tutaj posprzątaliśmy cały parter, natomiast dzisiaj wspinamy się na górę. Ja sobie uchylę okno, bo jest gorąco. Dobra, bo aż się boję, co mnie tu czeka. A to do wora pewnie, tak? O, świetnie, tutaj też odchylmy, sam się uchylmy okna. <laughs> Tego nie mogę, dobra. Ola Bogu. A tu jeszcze wyższe piętro jest? Nie, to jest ostatnie, świetnie. To najpierw to, co możemy, sprzedajemy, a to, czego nie możemy, to do wora i będziemy słuchajcie z tym worem. <gasps> Stare pianino trzeba było odrestaurować, a nie sprzedawać i wywalać od razu. A idźcie, takie rzeczy mi tu. Patrzcie, co tu się dzieje. Hit. Myślę, że twórcy tutaj poszaleli z bałaganem i z syfem. Chyba bardziej niż w części pierwszej. <laughs> Takie mam wrażenie. Dobra, czy tu coś mogę? O, coś mogę, okej. Jakiś wiatrak, o Boże, jakaś ryba była, widzieliście tą rybę? O, te gazety mogę, świetnie, to też mogę. To jest dziwne, że to na przykład ja bym te gazety włożył do śmietnika, a tu się okazuje, że na przykład, o, albo te kartony, a tu się okazuje, że to się sprzedaje. No dobra, no. Mamy jakieś książki, sobie tylko zerknę. To już było. To już też było, okej, czyli oni jakby nas cały czas instruują, w razie gdybyśmy chyba sobie zapomnieli. O Jezusie. No to jest dramatyzacja. O, jakaś decha zabita. Jesus. I te paprocie, te liście. Aha, a tych liści to co do wora? Nie. Pokaż mi tu. Psikaj. No psiku. Co to jest? Czemu nie ma... A do wora? Ojej. No do wora. O, a wór do jeziora. Pokaż mi to. Rzucimy tam? Hops. Muszę pamiętać o tym, że tam będzie to leżało. <laughs> A to pewnie odkurzaczem mogę. No raczej. Dobra. Psiku, psiku. Okejko. Jak tam ten dwór wygląda? Musimy jakieś kupić okna, widzę. Musimy jeszcze jakieś rzeczy posprzedawać, słuchajcie, z dworu. Plan mamy zrobiony. Jakie panele z jasnej brzozy. Okej, zaraz, zaraz do tego dojdziemy, spokojnie. Tak, tu pewnie trzeba będzie okna dać, jak się domyślam. Coś mi na zegarku przyszło. Okej. No, o Jezu. Dobra, dawaj.
Aha, to mogę pewnie... Mhm. Dobrze, przez okno. O! Prawie do kosza. Taki byłbym sprytny. Tu już nic nie ma dla mnie. Otwórz okno. Nie ma. Ta pompka? O, tu są jakieś rzeczy. To się sprzedaje, naprawdę? No ja bym te gazety naprawdę uznał, że do wora. No ale może nie, no. Może nie do wora. O, te ręczniki, te jakieś półki. Ta pompa. To. Jeszcze jakaś półka tu niby jest. Gdzie jest tu jakaś... A, że to! Okej, musimy kupić. Śmieci mamy ogarnięte, dobra. Czy musimy tylko... Aha, plamy, no dobra, okej. To myślę, że możemy tą ogarniać, tą już łazienkę powoli. Psikaj. Ale sprayem idzie szybciej. Patrzcie, można nie sprayować, ale no, jak się posprayuje, to jest lepiej. Dobra, najpierw będziemy czyścić, moi drodzy. Najpierw będziemy czyścić. Nie wiem, co to za jakieś takie dzikie rzeczy. A to? Co to jest? Co to? O nie, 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 nie kopiuj żadnego stylu, absolutnie. Dawaj do wora mi to. O je, Jesus, z. Mogę tak czekać, popsikać wszędzie? Że ja potem tylko, o? Mogę tak psiukać wszędzie i to nie znika. I jest rewelacją. Dobra. A tu nie psiknąłem. To pewnie odkurzaczem. Szuruburu, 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 jej. Okej, i tu musimy też... A, okna? Okna jeszcze, bo są brudne. To ja mam to psikać? Nie. Aha, tak po prostu. Ale wiksy kręcę, dzikie wiksy kręcę. Jakie shiny w ogóle? Dobra, świetnie, ekstra czat. A tu nie trzeba okienka? No nie, mówią mi, że nie. Dobrze. Zacznijmy od okienek. Skoro już tu jestem, to już... W sensie z tym, tą drapaczką do okien, czy jakkolwiek to się nazywa. Skoro jestem, to od razu polecę.
Jezu, jak tu skrzeczy, piszczy. Okejko. Tutaj nie. Tu będziemy mieć zaraz syf, żeby to ogarnąć. Tutaj będzie trzeba okno wstawić. No dobra. To moi drodzy, psiku, psiku. Psiku, psiku, na fiku miku. Jaki magiczny spray, słuchajcie, ja bym potrzebował takiego spraya do domu, wiecie? Tak sobie, a co ta deska tu robi? Czy to ja będę to deskował? Przecież deska mi jest niepotrzebna chyba raczej, o drzwi. Dobra, półcen. Szuruburu, szuruburu. Jakieś obrazy tu wisiały, patrzcie, już nie wiszą. Już nawet nie ma po nich śladu. Magiczna ściera i wszystko jest pięknie. Nie wiem po co stąd. O! Tą półkę trzeba sprzedać, od razu widzę. Dobra. Nie, nie, nie. Okej. Tutaj niby coś mamy jeszcze posprzedawać. Plamy, no jakieś coś tam jeszcze pozostawało. Zobaczymy zaraz. Odkurzacz ma małą moc. <laughs> Tu jest plama, już widzę. Czy nie? Nie, to nie jest jako plama? No ale to... No dobra. A gdzie? Czekajcie, gdzie to jest jakieś... A tu już widzę. Ja nie chcę żadnego stylu wkleić. Ja chcę to sprzedać. Ej, kazali mi to sprzedać. Czekajcie, bo ja mam wór pełny. No ale jak? A tu jakieś zacieki zostały? O. Ja nie chcę kopiować. Aha, moment. Bo ja zrobiłem tak. Źle zrobiłem. Już wszystko wiem. Już wszystko jest clear.
Dobra. Jeszcze jakaś decha. Ale gdzie tu jakaś decha jest? Tu. Okej. To mamy to. Tu mamy posprzedawane. Okna ogarnięte, czyli musimy... No dobra. Teoretycznie jest milusio. Tutaj jeszcze nie jest milusio. Schody mogę też psiukać, czy nie bardzo? <laughs> Czekajcie sobie tylko tutaj w tym holu zerknę. Tak. Okej. O Jezus, a co to tam taka straszna została rzecz? Okna są brudne, już widzę. Nie umyłem tego ostatnio. Tirururu, tararara. Coś nam tam... Co nam tam? Tego nie mogę, nie. Aha, tu jest okno. A to chyba muszę od wewnątrz, albo ewentualnie je zamknąć w ogóle. Wydaje mi się, że od wewnątrz. Zamknąć i wtedy lecieć z koksem, tak? No. No ale możesz ty? O. To już? Tak szybko? Niby są mniejsze, więc w sumie git. Tu już nie ma. Pozamykaj. Zamykaj i zamykaj. Boże, te ściany tutaj to są dramatyczne. No, a zamknij. Ale przyjemna muzyka taka jest, bym powiedział nawet. Ziuw, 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 ziuw. Widzę, że trochę nam to przyspiesza. Patrzcie, że jak ja nawet niedokładnie gdzieś tam zrobię, to już nam zalicza, bo jest powiedzmy większość chyba zrobiona i on to jakby już uznaje, że jest gitara, nie? Okej. Dobra. Okna już, tak, tu mamy odkurz brudy. No tego jeszcze nie zrobiliśmy faktycznie. A brudy będziemy odkurzać tu. Jakieś kamienie, co to jest w ogóle?
Chyba git. Tak, sprzedane mamy. Plamy jeszcze nie ogarnięte, ale to do tego właśnie teraz dochodzimy. O, tutaj na przykład. I kuchnia chyba jest git, bez plam. Najpierw podłogę popsiukamy. Tu muszę poodkurzać jeszcze. Patrzcie, jaka masakra tu się w ogóle dzieje na suficie. Szok, będziemy tutaj tynkować, murować, gipsować, wszystko, ale najpierw to trzeba doprowadzić do porządku. Dobra, śmieci jeszcze jakieś? Co ty mi tu? Jakie rzeczy do mnie mówisz? Patrzcie, mamy prawie jedną gwiazdkę już za samo posprzątanie. To jeszcze trzeba udekorować, pewnie o to im chodzi. Bo tu jest git. Teraz tak, tu idziemy. Nie chcę, chcę rączkę. O, umyj, żartowałem. Najpierw muszę umyć, potem dopiero chcieć rączkę, tak? Okej. Tu już nic? No chyba nic. A tu? Aha, to musimy sprzedać. Dobra. Tu już sobie sprawdzę. Kup. Okej, to tylko kupić, dobra. Jak tutaj śmieci? No, że nam czegoś niby brakuje, ale że nam czego brakuje? W sensie śmieci, ale gdzie? Dobra, ja mogę z tym... A, że tu. Aha, i śmieci automatycznie nam się zaliczyły. Dobra. Tu mamy teraz sklep. Dobra, zacznijmy od tego, słuchajcie, małego pomieszczonka. Się tutaj zamknę, będzie wygodniej. A okno chyba ogarnięte. Dobra. No to... O. Kup. Taką szafeczkę tu postawimy. Zegar jaki ładny. Ojej. I fajne są te linie pomocnicze. To mi się bardzo podoba.
Okej. No, a mogę wyżej? O, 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 o. Storczyki takie, o ma god. Równiutko bym chciał, tak, hops. Prawie są równiutko, chociaż... O, dajmy więcej, o! Możemy więcej dawać! A, to jeszcze jedna taka szafka. Już nie zmieści, więc pewnie... No to jak? Nie, moment, to jest kupio... Źle popatrzę. Nie, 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 a mogę inny kolor? O. A gdzie ja byłem? Czekajcie. O, wzory, świetnie. Ten jest fajny. Ten w kropki też jest fajny. Ej, mega. Tylko teraz chciałbym zmienić na przykład, żeby to nie było... O. Ale czemu to mi się od razu... Dobra, jest git. Okej. Aha, bo ja miałem kupić fikusa. O Boże, ja kupiłem to. No ale mi się storczyki bardzo podobają. No dobra, niech będzie ten fikus. Trudno. No i ten fikus wziął i mi zasłonił zegara, no. Taki właśnie fikus. Okej, czyli tutaj mamy generalnie gitarę. Dobrze. A nie trzeba nic malować? Znaczy to pewnie możemy sobie potem zrobić, nie? Dobra, to teraz może to pomieszczenie. Aha, tu nie musimy nic. Bo to jest jakby pralnia po prostu.
Ale no to nawet nie mogę... Ja pewnie mogę pomalować. Gdzie tu, czekajcie. Uuu. Mhm. A co ja robię? Co ja zaznaczam wszystko? O co chodzi? Wyczyść filtry. Nara. A wnętrze. Budowanie. O, świetnie. Stoły, bla, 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 bla. A to są filtry, tak? Patio. O mój Boże, ile to jest tych rzeczy. No dobra, mamy okna, mamy wykończenie powierzchni. O! Dobra, i teraz będzie hit. O ciepa. Czekajcie, ja muszę się zamknąć tu. No tak, mamy gołą cegłę, a ja chciałem tak... Ej, to już takie full professional. Mother nature. Aż deski żem zamurował na dole. Świetnie. W sensie wy coś tegował tam, nieważne. No to już powiem wam, że to jest hit, nie? To nie jest takie easy peasy. No możesz... O, na przykład tu? Jadę wszędzie, ty ma co? No a... Ten kawałeczek. O, dziękuję. Do góry, do góry. Tam jakiś krab jest. Widzę go. O mój Boże, jakie to jest ciężkie. Dobra, ale teraz na przykład chciałbym malowanie. Tylko ja nie mam czym malować. Tak chciałbym tylko powiedzieć. Bo tu są co? Panele, tapeta, ale ja bym chciał malować.
Otoczenie, przedmioty, oświetlenie. Nie, no tutaj to absolutnie nie. Konstrukcje nie, drzwi nie. Instalacje nie. Farba. Okej. Nie no, ja chcę białą jakąś. Pomarańczowa, Mother Nature. Panele, płytki, tapeta. Dobra, zróbmy na niebiesko. Ja pierdziu. Słuchajcie, jeżdżewałem. Gdzie ja pojechałem? O nie. O nie. Czy ja się przebiłem na drugą stronę? Aaa! Dramat. Nie. No nie, no wyjechałem wałem. No okej, no gitara, tylko... Ja się trochę nie spodziewałem, że ja tak mogę szusować wałkiem. A tam jak to zrobić? Dobra. Tutaj. Gdzie ja jestem? Czy ja wyjechałem? Nie, nie. No nie wyjechałem, ale byłem pewnie blisko. Matko. No, daj mi to. No nie mam farby pewnie. No nie miałem farby, widzicie? Takie hece. Jezu, ile stresu! A mogę tak po prostu tutaj pomalować? O, bez gładzenia? Mogę, świetnie. No powiem <laughs> wam, że malowanie to będzie niezły cyrk w nowym fliperze.
No, żem poleciał po dołach. No okej. No i tu jeszcze. <gasps> Farba. Tam jeszcze pasek. Okej. Daj mi tą pralkę, bo ona mi tu koliduje. Ej, bo my tam, co my tam mamy? Ej, ale my tam coś mamy. Pomalował, żeby wyburzyć. No nie, no to jest hit. Czemu nie mogę? Dokładne uderzenie, o. No nie mogę, ale tam coś ewidentnie jest, słuchajcie. Nie wiem, dobra. Mamy tego raczka tutaj, pralkę tutaj. Słuchajcie, kończymy na dzisiaj odcinek, bo 25 minut już. Także słyszymy się w kolejnym już niebawem. Będziemy dalej robić remonty. Także moi drodzy, ja wam dziękuję serdecznie za dzisiaj. Lawki, kiski, bajsorki, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Trzymajcie się, cześć do następnego. Buzi, buzi. No i pa, pa!